Cześć, z tej strony Patryk Rudnik z warszawskiej grupy LUKA&MARO. Dzisiaj znajdujemy się w jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach w powiecie wołomińskim, gdzie za chwilę nastąpi oficjalne przekazanie dwóch pojazdów bojowych.
Szanowni Państwo, z przyjemnością witam Państwa na uroczystej zbiórce Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach z okazji przekazania nowych pojazdów ratowniczych. Witam szanownych gości, pana nadbrygadiera Ryszarda Grosseta, przedstawiciela marszałka województwa mazowieckiego pana Karola Małolepszego, zastępcę komendanta Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Wołominie, starszego brygadiera Wiesława Drosio, burmistrza miasta Marki pana Jacka Orycha, pracowników Urzędu Miasta Marki, radnych miasta Marki, mieszkańców miasta Marki oraz członków i sympatyków jednostki. Po przekazaniu nastąpi uruchomienie pojazdów i zaprezentowanie sygnalizacji alarmowej. Po zakończeniu zbiórki będzie można z bliska zapoznać się z wyposażeniem naszej jednostki i pracą strażaka ratownika OSP. Teraz nastąpi wprowadzenie sztandaru Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach.
Sztandarowy. Baczność! Poczet sztandarowy prowadzi. Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
Meldunek rozpoczynający zbiórkę złoży dowódca uroczystości, dowódca sekcji, druh Przemysław Chmielewski. Meldunek odbierze prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach, druh Marcin Brzeziński. Następnie przedstawi krótką charakterystykę jednostki, po czym odbędzie się uroczystość przekazania nowych samochodów Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach.
Pododdziały baczność! Na prawo patrz! Druhu prezesie, dowódca uroczystości, dowódca sekcji druh Przemysław Chmielewski melduje pododdziały Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach gotowe do uroczystej zbiórki.
Czołem druhny i druhowie!
Pododdziały baczność! Pododdziały spocznij!
O zabranie głosu prosimy prezesa Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach druha Marcina Brzezińskiego.
Dziękuję bardzo. Obiecuję, że przeczytałem parę razy, staram się streszczać. Drogie druhny, druhowie, szanowni goście, drodzy Państwo. Trwająca pandemia i obostrzenia skutecznie uniemożliwiały i dalej uniemożliwiają huczne świętowanie. Lecz po długich dyskusjach zdecydowaliśmy, że nie możemy odkładać tej uroczystości w nieskończoność. Spotykamy się dzisiaj na uroczystej zbiórce z okazji przekazania nowych pojazdów ratowniczych Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach. Jednostce, która została reaktywowana po ponad 20 latach nieobecności na mapie operacyjnej powiatu wołomińskiego. Jednostce, która w 2013 roku powstawała od zera. Z uporem i konsekwencją wzrastaliśmy w siły, szkoliliśmy kolejnych strażaków ratowników, pozyskiwaliśmy kolejny sprzęt. Zdobywaliśmy wiedzę i doświadczenie w kolejnych kursach, zdarzeniach, ćwiczeniach. Rozruszaliśmy się tak dobrze, że ciężko nam się teraz powstrzymać i kontynuujemy tą drogę. Nasi druhowie są zawodowymi strażakami. Nasza młodzież wykorzystuje swoją wiedzę w codziennym ratowaniu ludzkiego życia, udzielając pierwszej pomocy przypadkowo napotkanym osobom na swoich drogach. Pozyskujemy i modernizujemy kolejny sprzęt, który służy ratowaniu życia, zdrowia i mienia mieszkańców, a także wszystkich osób przebywających na terenie Marek, na terenie powiatu wołomińskiego czy całego województwa mazowieckiego. Dziś chcemy się pochwalić i zaprezentować to, nad czym pracowaliśmy przez ostatnie lata. Od 2019 roku w naszej jednostce służy nowy samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu Renault. Samochód ze zbiornikiem 4,5 tony wody znakomicie sprawdza się przy pożarach, a jego pozyskanie było możliwe dzięki elementom składowym ze środków gminy miasta Marki, Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, środków Województwa Mazowieckiego, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, a także wkładu własnego jednostki i wsparcia od mieszkańców oraz firm Inter Europol i Sun Chemical działających w Markach.
Na przełomie 2021 i 2022 roku do naszej floty dołączyła drabina mechaniczna na podwoziu MAN oraz lekki samochód rozpoznawczo-ratowniczy na podwoziu Mitsubishi, znacząco podnosząc zdolność operacyjną i samodzielność Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach. W ciągu niespełna miesiąca nasza drabina ma już na koncie udział w kilkunastu już zdarzeniach na terenie Marek oraz powiatu wołomińskiego. Wśród tych zdarzeń jest także pierwszy uratowany kot. Zarząd jednostki zobowiązał mnie do stanowczego przedstawienia stanowiska, które brzmi: to nie jest nasze ostatnie słowo. Będziemy się dalej doposażać i szkolić, żeby stać się jeszcze lepszymi. Dzisiejsza zbiórka jest też okazją, żeby złożyć serdeczne podziękowania wszystkim, którzy przyczynili się do pozyskania tych sprzętów. Dziękujemy panu marszałkowi Adamowi Struzikowi, zarządowi i radnym województwa mazowieckiego. Dziękujemy komendantowi głównemu Państwowej Straży Pożarnej wraz ze wszystkimi podległymi pracownikami, przedstawicielom Komendy Wojewódzkiej, komendantom powiatowym Państwowej Straży Pożarnej w Wołominie, starszemu brygadierowi Bogusławowi Majchrzakowi, starszemu brygadierowi Wiesławowi Drosio, komendantowi w stanie spoczynku brygadierowi Andrzejowi Wysockiemu, naczelnikowi Wydziału Operacyjnego brygadierowi Marcinowi Żwirkowskiemu, sekcji kwatermistrzowsko-technicznej młodszemu aspirantowi Piotrowi Łukasiukowi i starszej ogniomistrz Grażynie Dąbkowskiej i wszystkim pracownikom, którzy byli zaangażowani w proces opiniowania, finansowania i wprowadzenia w podział bojowy naszych pojazdów. Dziękujemy braci strażackiej, szczególnie sąsiednim jednostkom z Zielonki, Kobyłki, Ząbek i Radzymina za wsparcie i konsultacje odnośnie źródeł, dokumentacji oraz wszelkich podpowiedzi. Dziękujemy Nadleśnictwu Drewnica, z którym stoimy ramię w ramię w czasie pożarów terenów leśnych i które dostrzega potrzebę rozwoju jednostek OSP. Dziękujemy przedsiębiorcom działającym na terenie Marek, którzy odpowiedzieli na nasze prośby o wsparcie. Dziękujemy Kancelarii Podatkowej Skłodowscy za pomoc przy operacjach związanych z pozyskaniem pojazdów z zagranicy. Dziękujemy serdecznie mieszkańcom miasta Marki za każde dobre słowo i wszelkie sposoby wsparcia. Dziękujemy wszystkim, którzy zaangażowali się i udostępnili naszą zbiórkę. Bardzo serdecznie chcemy podziękować władzy samorządowej i pracownikom Urzędu Miasta Marki. Bez waszej pomocy ciężko byłoby zrealizować te przedsięwzięcia.
Dziękujemy panu burmistrzowi Jackowi Orychowi oraz panom wiceburmistrzom. Dziękujemy radnym miasta Marki, którzy wyrażają poparcie dla rozwoju tej jednostki. Dziękujemy pani skarbnik Beacie Orczyk, pani Agnieszce Moczulskiej, panu Mirosławowi Grykałowskiemu i panu Pawłowi Łuczakowi, którzy czuwali i czuwają nadal nad wszelkimi aspektami pozyskiwanego przez nas sprzętu. Dziękuję wszystkim druhom i druhnom OSP Marki za wykonaną pracę w pozyskiwaniu, przygotowywaniu i konserwacji tych pojazdów. Szanowni Państwo, dziękujemy Wam wszystkim za wsparcie i zapewniamy, że dołożymy wszelkich starań, żeby pozyskane wyposażenie było sprawne i żebyśmy byli stale gotowi nieść pomoc potrzebującym. I tak jak wspomniałem, to nie jest nasze ostatnie słowo, także oczekujcie kolejnych informacji. Dziękuję bardzo.
Jesteśmy po oficjalnym przekazaniu dwóch pojazdów bojowych dla jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach. Ze mną jest burmistrz miasta Marek, pan Jacek Orych.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie Jacku, jak podoba się zakup dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach?
No, kwestia podoba się, to jest jakby jeden z elementów, to jest sprzęt, który jest niemalże konieczny w tego typu jednostkach, że on był sprawny, nowoczesny, no i jakby wykorzystywany przez druhów, przez strażaków. Przez te ostatnie 9 lat, jak słyszeliśmy podczas uroczystości, no, udało się naprawdę jednostkę naszą marecką wyposażyć w pewny profesjonalny sprzęt. Jak podsłuchiwałem rozmowy pana generała, pana komendanta, że powiedzieli wprost, że sprzętu, który jest u nas w Markach, mogą pozazdrościć nawet jednostki w Państwowej Straży Pożarnej, co nas cieszy, że udało nam się wspólnymi siłami, bo zakup tego sprzętu, ale również innych samochodów to jest wspólne działanie wielu grup, no przede wszystkim tutaj naszej Mareckiej Straży Pożarnej, ale wsparcia i od marszałka, czy samorządu mareckiego, ale i mareckich firm, mieszkańców podczas różnego rodzaju zbiórek i wielu innych osób, które przyczyniły się do tego, że właśnie te dwa, dzisiaj mówimy o dwóch samochodach, ale i te wszystkie inne sprzęty udało się tutaj w waszej jednostce, w naszej mareckiej jednostce zgromadzić. I bardzo dziękuję i gratuluję, że właśnie tak sprawnie udało się to dokonać i dzisiaj możemy uroczyście, symbolicznie ten sprzęt na rzecz naszych mareckich druhów przekazać.
Poruszył pan też dzisiaj temat w trakcie wypowiedzi, że jest szansa na ruszenie tematu z nową remizą dla strażaków z OSP Marki.
Znaczy szansa to ona szansa już od wielu lat. Ten temat związany z remizą nie jest niczym nowym, ani też nadzwyczajnym dla nas. My o tym wiemy, że ta potrzeba jest, natomiast żeby tak fizycznie ruszyć z tym tematem, jeśli chodzi o projekt i o budowę, musimy zacząć od kwestii formalnej, jeśli chodzi o grunt, na którym obecnie się znajdujemy. On niestety nie jest cały czas własnością miasta Marki, cały czas trwa proces komunalizacji i w momencie, jak ten element uda się zakończyć, mam nadzieję jak najszybciej, będziemy mogli rozmawiać o właśnie kolejnym etapie, jakie jest już fizyczne przygotowanie się do rozbudowy, a tak naprawdę budowy nowego obiektu. I tu też, no to co powiedziałem, zaznaczę jeszcze raz, musi być to składowa wielu, wielu osób, wielu instytucji, no bo bez tego wsparcia zewnętrznego ciężko będzie w miarę rozsądnym, krótkim czasie taką no, dosyć znaczącą budowę, czy to przedsięwzięcie zrealizować, ale wierzę, że to się uda. Właśnie pozyskanie tych dwóch sprzętów, ale i innych pokazało, że mamy wielu przyjaciół, wielu osób, które chcą właśnie pomagać nam przy pozyskiwaniu sprzętu i przy tej okazji, czyli przy budowie remizy, też mam nadzieję, że uda się pozyskać partnerów, którzy nam w tym przedsięwzięciu pomogą.
I chciałbym jeszcze jedną kwestię zapytać, bo po nowym roku weszły pewne zmiany w przepisach i wymusiło to na samorządach ponowne rozpatrzenie uchwał dotyczące ekwiwalentu dla strażaków. Może coś więcej na ten temat powiedzieć?
Tak, temat ekwiwalentu był również też poruszany podczas ostatniego walnego zebrania. Wtedy obiecałem, że ten tematowi się przyjrzymy i zajmiemy, ale akurat tak się zbiegło, że nastąpiła zmiana przepisów i z początkiem roku na ostatniej sesji, która była w ostatnią środę stycznia, przedstawicielem Radzie Miasta projekt związany z Właśnie z ekwiwalentem. Czekamy na... Rada oczywiście przyjęła ten projekt, udało się to bez oczywiście problemu przyjąć. Czekamy na opublikowanie w Dzienniku Urzędowym. Mam nadzieję, że również wojewoda nie będzie miał uwag do tego projektu, żeby właśnie już z nowym rokiem, czyli od stycznia, bo tak zakładam dokument, ten ekwiwalent wyższy dla naszych ochotników, strażaków był wypłacony.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dobra robota, <laughs> dziękuję. Ze mną jest prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach, druh Marcin Brzeziński. Marcinie, powiedz mi, jak wygląda temat z tymi pojazdami? Jakie będzie ich dostosowanie, przystosowanie?
Posiadamy w tej chwili średni samochód ratowniczo-gaśniczy, 4,5 tony wody, drabina mechaniczna 31 metrów certyfikacji CNBOP-u, a także lekki samochód rozpoznawczo-ratowniczy, czyli całe szerokie spektrum działania Straży Pożarnej możemy wykonywać już praktycznie sami. Gaszenie pożarów, miejscowe zagrożenia. Tutaj akurat spotykamy się z sytuacją taką, gdzie nasza drabina wczoraj została o godzinie 23 zadysponowana do działań, wróciła dzisiaj o godzinie 13. Odwiedziła kilka sąsiednich miejscowości i brała udział w szeregu różnych zdarzeń. Głównie były to wiatrołomy, ale również pożary budynków, pożary sadzy kominowej. Samochód lekki z kolei jest samochodem rozpoznawczo-ratowniczym. Będzie na nim zabudowa modułowa, będzie moduł gaśniczy do trudno dostępnych terenów, terenów leśnych. Kiedy będzie trzeba, wymienimy moduł na klatki dla psów z grupy poszukiwawczo-ratowniczej. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, to będzie również pełnił funkcję kwatermistrzowską.
A macie jakieś jeszcze plany zakupowe na ten rok bądź przyszły? Jak to wygląda?
Te pojazdy to nie jest nasze ostatnie słowo, tak jak mówiłem. Jeżeli dobrze pójdzie, no w ciągu 2 miesięcy będzie u nas przyczepka do, no tak mówimy o tym, że do zarządzania kryzysowego, czyli wszelkiego rodzaju podtopienia, czy też inne takie zdarzenia, gdzie nie trzeba ze sobą jakby ciągnąć tego całego zbiornika z wodą, gdzie wystarczy właśnie, że pojedzie lekki samochód razem z tą przyczepą, będzie miał na sobie agregaty, będzie miał na sobie pompy i odcinki i będzie mógł samodzielnie prowadzić takie właśnie działania.
Dziękuję Ci, Marcinie, a Was chciałbym zaprosić na stronę warszawskiej grupy LUKA&MARO i na stronę Ochotniczej Straży Pożarnej w Markach, gdzie znajdzie się relacja z tego wydarzenia. Zapraszamy.
Bensound.com.
Bensound.com. Bensound.com. Bensound.com. Bensound.com. Bensound.com. Bensound.com. Bensound.com.